Noc przed bitwą pachnie dymem. Pergaminy już zrobiono, sojusze podpisano, teraz miecze dopiszą resztę. W roku 1386 litewski władca Jogaila poślubia Jadwigę i jako Władysław Jagiełło koronuje się w Krakowie. Chrzest Litwy rusza w stronę Wilna, a Polska i Litwa łączą siły. Krzyżacy patrzą podejrzliwie na chrześcijańską Litwę. Zamiast ciszy, spory o granice, żmudź, rozejmy łamane pergaminem. Listy płoną w ogniskach obozowych, zanim wyschnie atrament. Żeby związek nie był tylko ślubem, potrzeba prawa. W roku 1399 i 1401 Unia Wileńsko-Radomska doprecyzowuje wspólne rządy, kto za co odpowiada, jak dzielić ciężary i zwycięstwa. Kiedy kończy się rozmowa, rusza kolumna. Polska i Litwa, do tego Ruś, Tatarzy sojusznicy i rycerstwo z Czech oraz Moraw. Jeden cel – państwo zakonne. Droga prowadzi przez lasy, brody i spalone strażnice. W roku 1410 pod Grunwaldem dwie armie spotykają się w upale. Pierwszy uderza zakon. Potem kontratakują chorągwie polskie i litewskie. Wielki mistrz ginie, chorągwie czarne padają. Las kopii, kurz i krzyk, a potem cisza zwycięzców. W roku 1413 pokój toruński ucina wojnę, ale nie rozwiązuje wszystkiego. Polska i Litwa zyskują, zakon traci, lecz cień wróci jeszcze nie raz. Ciekawostka pierwsza. Drzewo Jagiełły w podaniach przypomina, że król kochał królewskie łowy i puszcze. Ciekawostka druga. W katedrze krakowskiej do dziś słychać echa jego fundacji. Księgi, lichtarze, sprzęty liturgiczne. Ciekawostka trzecia. Jagiełło grał czasem równie skutecznie jak mieczem. Rozejmy kupowały nam miesiące, z których rodziły się lata spokoju. W roku 1434 król umiera w Gródku. Zostawia dwóch następców na czas, który historia nazwie złotym, ale to już inna opowieść. Lekcja? Unia i cierpliwość potrafią pokonać nawet potężne miecze. A jeśli chcecie poznać dalszą część historii, subskrybujcie kanał. Następnym razem opowiemy o Władysławie Warneńczyku, młodym królu i wyprawie, z której nie powrócił.